Cześć!
Cześć, witajcie w naszym nowym vlogu. Dzisiaj będziemy robić wiszące pałeczki.
Wiszące pałeczki, albo jak ktoś woli, to nogi. Gołe nogi będą dzisiaj wisiały, moi drodzy.
A jak?
A jak? Zobaczycie zaraz. E, Mati? Jesteś dzisiaj tu szefem, przyjmujesz pałeczkę, <laughs> że tak powiem, nad, nad, nad całym tym towarzystwem. Ja jestem tylko, no, ja jestem tylko dodatkiem i będę patrzył, co ty robisz.
Nóg.
Opowiadaj, co, co będziemy teraz w pierwszej kolejności przygotowywali.
Będziemy
Opowiadaj do, do kamery może, co? Czy na luźno rozmawiamy?
Tak jak zawsze.
na luźno.
Na luźno. Zawsze rozmawiamy na luźno. Chciałbym tylko dodać jeszcze, że ten, to, ten przepis, który teraz robimy, to jest to pomysł autorski. Jeżeli macie inne smaki i dodajecie innych przypraw, e, zupełnie robicie po swojemu. My robimy tak, jak nam to smakuje, tak jak my to lubimy, e, tak jak chcemy. Jeżeli macie ochotę, to róbcie po swojemu. E, nie widziałem w internecie, żeby ktoś robił pałeczki, widziałem łódka, e, natomiast z pałeczkami chyba to jest nasze, nasze, że tak powiem, przejście po raz pierwszy. No dobra, do, do brzegu. Jedziemy. Co będziemy robić już?
Najpierw dodajemy ketchup.
A dlaczego?
A, bo teraz marynatę robicie.
Będziemy robić teraz marynatę.
Ja ci będę otwierał.
A, no.
Ile, te, ile tego ketchupu? Aha, jeszcze ważne. Tutaj nie żadna reklama, oczywiście wiecie jaki, yy, jaki to ma być ketchup w słoiku i naj, według nas naj...
Dwie łyżeczki.
Le, tak, ile tego?
Najlepsze. Dwie łyżeczki.
Dwie? Ale i trzy. Najwyżej zostanie. Mhm.
Trzy.
Tak, jest to wszystko już weź, bo to już jest końcówka. Także...
Już.
Już? No dobrze, poczekaj syna. Jeszcze tutaj... Dobra, co dalej, Mati? To ląduje w śmieciach. Mati, co, co dalej?
Musztarda.
Musztarda? Ile łyżeczek?
Tata, tata pomóż.
O, przepraszam. Ile łyżeczek?
Też chyba dwie.
Dwie, maksymalnie dwie dajmy, bo pamiętajcie, kochani, że my gotujemy z dziećmi i dla dzieci też. Także te rzeczy, które my gotujemy, nie mogą być ostre. Czasem nawet wolimy, żeby były mniej ostre, a jak ja czy Gosia woli coś na ostro, sobie dosolimy, dopieprzymy, czy damy chili, tak żeby nasze smaki. Dzieci nie mogą jeść na ostro. Co dalej, synusiu?
Curry? Dodajemy.
Odrobinę curry, ale curry to ci przysypałem w, w garnuszek. Troszeczkę curry, nie za dużo. Troszeczkę papryki czerwonej. Przepraszam, znowu się przejąłem pałeczkę. Trochę mnie hamuj. Jedną łyżeczkę.
A ja.
No proszę bardzo. Jeszcze jedną. Dobrze. Wymieszaj to proszę. I to będzie marynata do mięsa, tak?
Tak.
Mhm, okej.
Jakbyśmy teraz, jakbyśmy teraz to nałożyli na, do mięsa, to by się to przypaliło, nie?
Jak to pachnie. Tak.
Musimy nieco dodać oliwy. Nieco. Ja ci wrzucę to. Dobra. I teraz spróbuj to mieszać. Brakuje jeszcze nam dwóch składników.
Pieprzu?
Oczywiście. Pieprz, pieprz i sól zawsze. Tak, żeby ta y, w miarę możliwości, Mati, olej, olej y, się połączył. Olej się połączył z, z No kurczę, pewnie.
Mogę to zrobić? Bo ty będziesz w tym czasie mieszał.
O, ha, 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 najgorszą robotę mi zleciłeś. Trzy po prostu tak, Misio, nie na siłę. Tak, on jest na tyle ciężki, tak. I dociskaj lekko. Może pomóc ci?
Nie.
Tak, radę? No pokaż cię.
E, może ja to będę mieszał.
Dobrze.
Pomarańczowa dla mnie.
Najbardziej mnie, mnie się podobała, Matek, wiesz co, z tego wszystkiego? Curry i ten pieprz, bo jest taki intensywny. Świeżo zmielony pieprz, to no to zobaczcie. Super sprawa. Mm. Uwaga. Nie mogą być za ostre. I jednego składnika jeszcze brakuje.
Soli?
Tak jest. Chcesz?
Tak.
Kręcisz. To jest młynek.
Albo ty.
Ja mam kręcić? Bo jest grubo. O, o dobrze, dobrze. Używamy soli kłodawskiej, tej grub, gruboziarnistej. Pokaż, pokaż, Tysiu. Już. Jeszcze trochę. Okej.
Widać, widać ten pieprz.
No, dobrze. To co, marynata ląduje w, do, w kurczakach?
Tak.
Poproszę. Muszą być, musi być dobrze wymieszana marynata.
Naszego nacierającego nie ma.
No nie macie naszego nacierającego, bo go noga boli. Także dzisiaj jest niedysponowany. Na pewno będzie oglądał tego vloga i będzie na pewno smakował. No super. Weź tak paluszkę, po prostu łyżeczkę tak. No i teraz nacieramy. Ja tę łyżkę teraz weźmę od ciebie?
Jeszcze wezmę.
No tak to już nie. Dobra, i nacieraj. Każda pałka ma być... O właśnie, o właśnie. Dokładnie wcieramy marynatę.
O!
Okej, ta.
Te od spodu też muszą być, żeby było równo.
No tak.
No znakomicie ci idzie. No, latem jak będziemy robili szampury, to chyba że sam zrobisz tą marynatę i nam przygotujesz jakiś wspaniały obiad, co?
Tak. Skoro tak dobrze mi idzie.
Tata tylko... No znakomicie ci idzie. Tata tylko, tata tylko przygotuje palenisko, ale a ty już resztę sam.
Już chyba.
No a ten? Właśnie ten. Dobra, wszystkie?
Tak.
Dobrze. Co teraz robimy teraz, Mati, jak już na, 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 natarł te nogi? Pamiętasz?
Nie.
No, nie robimy teraz tego. Musimy odczekać.
Marynata przygryzie się.
<laughs> Nie dotykać czasem koszulki. Wkładamy to na do lodówki.
Tak.
Na ile? No pamiętasz?
Na godzinę?
No, niech będzie do godziny, no. Do godziny. A my w tym czasie przygotujemy warzywa. Eee, umyjemy ziemniaki, pokroimy. Eee, co jeszcze? Marcheweczka, trzy sztuki. Cukinia, żeby było kolorowo. I kilka pieczarek. Do zobaczenia za pół godziny. Witajcie ponownie. Ja już się przebrałem, ponieważ teraz jest dość brudna, brudna praca. Warzywa nam zostały. Pokrojone zostały i umyte oczywiście marchew i ziemniaki. Tak, jak nam smakuje, tak jak chcemy. Nie za duże kawałki, różne są kawałki. Mniejsze, większe. Teraz ja będę mieszał. Mateusz, poproszę o składniki.
Będzie olej.
Poproszę trochę oliwy. Jeszcze, no lej, lej, lej śmiało. Dobra, będzie, dziękuję. Co jeszcze?
Czer- o, uciekło ci.
Jedna mi uciekła. Dobrze, co jeszcze?
Czerwona papryka.
Czerwoną paprykę poproszę. Nie ma?
Jest.
No jest.
Ile?
No syp.
Jeszcze?
Jeszcze trochę.
Czy całe?
Nie, całe to nie jeszcze jedną taką łyżeczkę poproszę, wiesz? Dobrze. Co jeszcze byśmy dorzucili?
Rozmaryn?
No, daj rozmarynu. Fajnie nada nam smaku i zapachu i aromatu tych warzyw. Tak z góry posyp. No, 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 nie za dużo też. Jeszcze. Jeszcze. Stój. Oj. Jeszcze troszeczkę bym dał.
O Jezu.
To są niesforne warzywa, moi drodzy. Jeszcze, jeszcze. Dobrze, dziękuję.
Ło.
Coś jeszcze brakuje?
Soli?
Tak.
Tu trzymaj mocno, bo ci ucieka. Dobra, stój.
Jeszcze? Czekają ci.
No uciekają, bo to wszystko teraz jest w oliwce.
Jeszcze trochę?
Jeszcze trochę. Mhm.
Już?
No jeszcze ciutkę. Okej. Jeszcze czegoś jeszcze brakuje.
Pieprzu?
No. Ale dosłownie tak wiesz.
Już?
To tam musi wymieszać jeszcze. Jeszcze troszeczkę. O ciupinkę. O.
Jeszcze?
No tak syp. Tak z tym pieprzem rzucasz jak taki znany youtuber. Właściwie to nie youtuber, tylko on jest tam masa masażystą, tak? Mięsa kiedyś był. Dobra, starczy. Co teraz robimy? Odstawię ten. To będzie nasza baza. Czegoś tu brakuje.
Uli.
To papieru brakuje. Połóż papier. Nie, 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 dobrze było. Słuchajcie, moi drodzy, to jest nasza baza. Mówiłem, że będą wisiały kurczaki i owszem, będą wisiały nad tymi warzywami. Oprócz tych warzyw, które teraz widzicie, tych dwóch składników, mamy jeszcze yy, pieczarkę, jak wcześniej wspomnieliśmy, ale to dodamy pod koniec pieczenia albo w połowie. Zobaczymy, jak będą się szybko piekły nasze, nasze <clears throat> pałeczki.
Pałeczki.
Oczywiście, przepraszam. I teraz tak, moi drodzy. Najważniejszy i najbardziej e, skomplikowany proces. Mateusz, poproszę temperaturę ustawić w piekarniku na sto siedemdziesiąt pięć stopni. I do tej operacji potrzebne są dwie osoby. Jedna oczywiście też zrobi, się namęczy. A po co mamy masterchefa małego, juniora.
Okej.
Nastawione.
Tak.
Doskonale. W trakcie pieczenia oczywiście kontrolujemy, w jakim stopniu są warzywka, czy dochodzą, czy jeszcze nie dochodzą. Mamy nasze pałki. Potrzebne będą najlepiej, moim zdaniem, metalowe wykałaczki. Dostaniecie w każdym sklepie A G D. Mamy pałek chyba sześć albo osiem. osiem mamy chyba pałek. Więc potrzebujemy osiem takich szpikulcy. Złoś... O, losie złośliwy. Macie ile przelicz tego jest?
Sześć.
Sześć, dobrze, osiem. I teraz tak. Dlaczego mówiłem we dwóch? Dokładamy. U nas piecze piekarnik idzie tak jak teraz. Mateusz, jak przytrzymasz to? Kratkę. Aha, może mam, e, może macie pomysł, jak to doczyścić. E, może macie jakiś patent, albo jak to, jak się to czyścić, jak to czyścić, bo po zapieczonym e, mięsie czy po ketchupie jest bardzo ciężko to domyć. Ja po prostu ręce opadają. Owszem, domyja, domywa się, ale może macie jakiś patent. Matis, trzymaj.
Napiszcie w komentarzach.
Ha! Dobre, pomówi. Układamy sobie na razie
Towarzystwo.
towarzystwo. Nasze gołe nogi, słuchajcie. Cztery tak, cztery tak. Dlaczego tak? Ano dlatego, że kratka jest mniejsza niż yy, yy, blacha. I teraz najważniejsza rzecz. Matiusi, trzymaj tak mocno. Tutaj będzie dużo papieru nam potrzebne. Tak mniej więcej. Haha, widzicie? Tak będą jeździły nasze nogi. Będzie się, będzie się robiło ciężko. Teraz, teraz są wykałaczki potrzebne do tego, żeby noga nam w trakcie pieczenia nie uciekła.
Ciężkie.
No to, to dopiero będzie ciężkie. To dopiero będzie ciężkie. Dasz radę?
Tak.
Te nogi to też nie chcą tak przechodzić. To są bardzo dobre, dobre nóżki kupione. Pałeczki w zasadzie, nie nóżki. Trzymajmy się tutaj. O, ta noga nie chce przejść. O Boże. Sporo mięsa się robi. Staram się jak mogę, synu.
Mm.
Trzymaj, trzymaj. Ła. Jeszcze trzy nóżki. Jeszcze trzy nóżki zostały, słuchajcie.
Ręka mi drętwieje.
Wytrzymaj. Wytrzymaj, syna.
Trochę ci pomogę.
Mama, pomóż trochę, mama, pomóż, Hilfe. <laughs> Dobra, jeszcze jedna, jeszcze Mati, jeszcze. O Boże, a widzisz?
Łukasz, Łukasz, pomóż!
Widzicie, jakie gotowanie jest ciężkie, chłopaki. Chodź, Łukasz, pomóż, żeby ta nóżka...
Jednak osiem jest.
Ojej.
Aj, Boże, noga mi uciekła.
Trzymaj tutaj razem z Mateuszem.
Dzień dobry.
Stękamy, jakby to nie wiem, co byśmy przenosili, tu góry chyba. No dobra, zobaczymy, jak to będzie.
Trzymaj to. Ojej.
Zaprę sobie o brzuch.
O kurde.
Mniej więcej wycentruję, jak te, jak te nasze nóżki tutaj będą się układały.
Wiszące.
O. No i niech tak będzie. No i zobaczcie. I tak będzie to wisiało w piekarniku. Tłuszczyk, który się będzie wytapiał z nóg, będzie spadał nam na warzywa i będzie przechodził smakiem. Będą przechodziły warzywa smakiem. Dodamy później pieczarek jeszcze i cukinii, tak jak wcześniej powiedziałem. My wszystko wrzucamy do piekarnika i widzimy się za jakąś godzinę pieczenia. Będziemy oczywiście kontrolowali co pół godziny i pamiętamy o tamtych dwóch warzywach, których nie dorzuciliśmy. Do zobaczenia za, za jakiś czas.
Jakiś czas.
No i zobaczcie, kochani, tak to wygląda, tak to się prezentuje w piekarniku już. Każda pałeczka wisi osobno. O. Nie dotyka się jedna drugiej. I cały tłuszczyk spada. Oczywiście możemy sobie tutaj przesuwać, tak chcemy. Wygląda imponująco, prawda? Nie wiem, czy dobrze będzie widać. Pałeczki wiszą. E, zobaczcie, moi drodzy. Nie wiem, czy nie ma refleksu od tego światła, które tam w środku się znajduje. Ale niestety mój piekarnik nie ma możliwości, żebyśmy go wyłączyli. Może tak będzie lepiej. O, zobaczcie. Coś tam się piecze. No fajnie. Mamy już parę minut za sobą. Czekamy dalej.
Zobaczcie, ile warzyw jest teraz. Jak wyglądają kurczaczki. Nie są w ogóle wysuszone. Zobaczcie, ile soku wypuściła warzywa. Jak to wyglądają. Pieczarka. Zobaczcie, jak to wygląda. Super. I ten kapiący tłuszczyk z kurczaków. Super. Moi drodzy, godzina i dziesięć minut. Wyjmujemy. My wiemy, jak to wygląda i jak to smakuje. W międzyczasie macie tam gdzieś przebitki wam zrobiłem. Do dzieła, nie ma co, na, na co czekać. Zobaczcie. Oj, jak gorąco. Czyż one nie wyglądają wspaniale? Pieczarka daje taki zapach, no to chyba nie muszę wam mówić. Całym, w całej kuchni pachnie po prostu grzybkiem.
Nie wyjmiesz.
Wyjmę, wyjmę. Och. Ja czemu tak dzisiaj stękam? Przecież to nie waży, nie wiadomo ile. Ups, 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 ups. Mateuszek, uważaj. Ach, Mateusz tutaj mi pomaga.
Ale pachnie.
Bardzo to pachnie. Zobaczcie, wszystko, wszystko, wszystko fajnie wygląda.
Ziemniaczki.
No dobra, to teraz Matias.
Pałeczki.
Pałeczki. Musisz mi pomóc, bo ja sam nie dam rady. To od spodu, misio.
Dobrze.
Tak? Łoś, aż się boję. Aż się boję. Zaczynamy od pałeczek. Uwaga, moi drodzy. Wyciągamy wykałaczkę. Patrzcie, one się trzymają. O, ta się chyba nie trzyma. Może przez yy, ręcznik papierowy? Przez co to wziąć? To jest ten ręcznik papierowy.
Ja bym zrobił przed talerz.
A, wiesz co, nie. One nie są aż... Najpierw na talerz. Misio, będzie wygodniej. Weź deskę. Nie, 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 nie. Tutaj, tutaj.
Trzecia.
Trzecia. Dopiero trzecia jest, słuchajcie, moi drodzy. Aj. Ale one są, są strasznie gorące. Ajajajajaj. One tak wyglądają jak z rożna. Bardzo gorące są, bardzo. Oj, kurczę, widzisz, jakbym się parzył. Ach.
Ale z łatwością się wyjmują.
Czy mi dobry sposób?
Trzeba rozszerzać, to one są yy, te nasze... O. Misio do góry.
Ty musisz to wziąć.
Tak, już biorę, przepraszam. Taką ucztę zrobimy tutaj wiejską. Chyba więcej tam nie wejdzie, mamuniu, co? No dobra, no to jednego zostawimy, tak?
No pewnie.
<laughs> Dobra. Tak. Zgadzam się z tobą. A tą dycha, deskę przytrzymasz?
Tak.
A tu warzywa rzucimy.
Ziemniaczek fajnie wygląda.
No zaraz będzie smakowali.
I marchewka.
Ale pachnie.
Petarda, co? Jedzenia.
Ale paruje.
Idealne na letnie wieczory, co? Przy biesiadowaniu. Starczy, misio?
Tak.
Mamy miks kolorów. Zobaczcie, moi drodzy. Jeszcze sekundę, żeby nie być gołosłownym. Uwaga, zabieram gorące. Uj, uwaga. Misio, dasz ten widelca? Żeby nie być gołosłownym, zobaczcie jak mięso... Zresztą tu widać po zdjęciu, przepraszam, jak mięso ładnie odchodzi. O, o to nam chodziło, żeby kurczak odchodził łatwo od y, mięso od... Zobaczcie. Idealnie. Mięciutkie. Zobacz.
Ja bym coś jeszcze dodała.
Zobaczcie, zobaczcie ziemniaczka.
Mariusz.
Co?
A zieleniny?
No zaraz, zaraz, patrz, patrzcie, moi drodzy.
O kurczę.
Mięciucho. No tutaj nie będę co pokazywał, no.
Tego ślinka cieknie.
Marcheweczka. Marcheweczka. Zobaczcie, delikatnie. Ojajaj.
Ajajaj.
Ajajaj, ajajaj. Tak, zieleniny trzeba dać. I cóż. Chodź, Mati. To jest nasza propozycja podania e, obiadu. E, kurczaki wiszące. Wiszące. Zobaczcie sami, jak to wygląda. O, błędnie pachną. Myślę, że i tak samo smakują. My będziemy pomału kończyli tego vloga, ponieważ zabieramy się do jedzenia. Mati, serdecznie dziękuję Ci za pomoc w dzisiejszym przygotowaniu posiłku. W zasadzie to tak pół na pół było, co?
Tak.
Tata tylko tak technicznie trochę pomógł, a resztę to robiłeś sam, co?
I co? Dziękujemy za to, że nas subskrybujecie, że za to, że oglądacie nas, nasz kanał. I co dają?
Zachęcam do zasubskry- zasubskrybowania i zalajkowania naszych filmów.
Tak, dziękujemy.
Dziękujemy, kochani.
Do zobaczenia w następnym vlogu. Hej!
Cześć!
Pa!